Cześć, witajcie na kanale FACHOWIEC TV. Celem tego kanału jest pokazanie, że wiele rzeczy w swoim domu, w swoim ogrodzie czy w swoim komputerze można ogarnąć samemu. Nie potrzeba do tego żadnych fachowców, nie trzeba płacić jak za zboże. Nie potrzebujemy też specjalnych narzędzi, jakichś wybitnych umiejętności, nie musimy posiadać jakiejś tajemnej wiedzy. Wystarczy dużo zapału i chęci. Na wesoło i z przymrużeniem oka zapraszam. Działamy. Już majstrowi się zepsuło. Teraz jak to zamocować? Ano tak. O, tak będzie źle. Dlaczego? Oczywiście najlepiej <laughs> byłoby założyć tu rozdzielacz na 5 telewizorów i po sprawie, a nie się bawić w takie przeróbki. Ale fachowcowi nie chciało się jechać do sklepu, więc wkręca co ma. Byle działało. Żółty nic, niebieski nic, czarny się świeci. Czyli jak sobie dotknę te dwa kabelki, mogę odlecieć. Może tego nie widać, to uwierzcie mi na słowo, że tu prąd jest, mimo że włącznik jest na dole. Montujemy. Fachowiec zawsze chciał mieć takie montaże. Cyk. I zamontowane. A no tylko takie coś. Nie ma żadnej złączki tutaj. Nie wiem, na taśmę mamy to dać?
What the fuck?
I na pierwszym obrazku widzę wbij haczyk w ścianę. Tak. Wbij. Fachowiec nawet nie wiedział, że <laughs> deskę, którą kupił, jest wolno opadająca. To ku zdziwieniu fachowca działa. To działa całkiem fajnie. Bo jak tego nie zrobicie, to tu wyrośnie powiedzmy 8 cm, po czym się położy i po sadzonce.
What the fuck?
Także no, nakrętkę. Łoj. Trzech razy sztuka. Ale jakby nie działał, to już nie takie rzeczy żeśmy z Maciejem naprawiali. Także być może w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj tyle. Bingo. Tunel podłączony. Działa.